Cześć, z tej strony Mirosława Pluta. Oglądasz to nagranie, ponieważ postanowiłam podziękować w ten sposób mojej koleżance Beacie Kiewisz, która jest trenerką obfitości, która uczy, jak przyciągać do siebie pieniądze. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ miałam na początku dwa tysiące dwudziestego roku taką przyjemność uczestniczyć w szkoleniu, które było zorganizowane przez firmę, z którą ja współpracuję jako niezależny przedsiębiorca. I poczułam wtedy taką energię, że to, o czym Beata mówi, to jest mi bardzo bliskie i znane już od wielu lat. Już w klasie maturalnej byłam zainteresowana takimi niekonwencjonalnymi metodami nauczania i przepływu energii. I coś takiego jak energia kwantowa, to już od wielu lat zaczęłam się tym interesować i, i to mnie bardzo inspirowało. I poczułam, że to jest w ogóle moja bajka i postanowiłam zapisać się na kurs, który był organizowany na żywo w moim pięknym mieście Krakowie, ale Beata mi zaproponowała jeszcze wcześniejszy kurs online, ponieważ miałam być na nim trochę krócej, ale zdecydowałam się też na ten kurs online, czyli tak naprawdę w ciągu praktycznie dwóch tygodni przeszłam kilkugodzinne szkolenie właśnie z Beatą Kiewisz. I, no i co się okazało? Dlaczego nagrywam dla Ciebie to nagranie? Ponieważ w biznesie, w którym pracuję, moje plany i zamierzenia, które chciałam zrealizować w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku, przerosły moje oczekiwania i po prostu wielokrotnie, nawet kilkadziesiąt procent zanotowałam wzrostu, jeżeli mówimy o, o budżecie, natomiast nieprawdopodobny wzrost mojej, mojej grupy współpracowników i nieprawdopodobny rozwój. I e, chciałam tutaj e, jeszcze raz zachęcić Cię do tego, żebyś korzystał właśnie z takich, z takich metod w swoim biznesie. E, pewnie zapytasz, jak to jest możliwe, e, przecież to jest nielogiczne. No otóż też mi się kiedyś tak wydawało, że wszystko musi być w-, w logiczne i w-, zapisane w Excelu. Otóż okazuje się, że w pracy z ludźmi nie możemy niestety zaplanować czegoś, bo ludzie i tak zrobią to, co będą chcieli, więc nie możemy tutaj mówić o logice. I wydaje mi się, że to nie jest w ogóle żadna logika, tylko, tylko tak jak uczy Beata na swoich kursach, jest to umiejętność pozwolenia sobie na to, kim chcesz być, ile chcesz zarabiać. Po prostu musisz sobie na to pozwolić. I tego można się nauczyć na takim kursie.
Też możesz się nauczyć, jak być wdzięcznym. To też jest ważne, żeby, żeby być wdzięcznym ludziom, dzięki którym tu jesteś i dzięki którym masz to, co masz, bo zawsze jesteś od kogoś zależny. I jeszcze jest jedna, jeden warunek, trzeba być w tak zwanej energii obfitości, w takim trwałym, takim trwałym rytmie bycia, w takiej energii obfitości i tego też, też nauczysz się na kursach właśnie z Beatą Kiewisz. Także wykorzystaj ten czas, który prawdopodobnie masz dzisiaj, bo masz go na pewno więcej. Ten czas i tak upłynie. Jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to proponuję Ci właśnie kurs online z Beatą Kiewisz. Polecam serdecznie, ściskam. Mirosława Pluta. Pa!